Umiłowani siostry i bracia zgromadzeni w katowickiej katedrze, drodzy kandydaci do posługi nadzwyczajnego szafarza Komunii Świętej, pozdrawiam szczególnie serdecznie rodziny zgromadzone w katedralnym kościele. Moi drodzy, Bóg jest pierwszym domem człowieka. Jedynie ten, kto w nim przebywa, płonie ogniem miłości Bożej, zdolnym rozpalić świat. Tak kiedyś pięknie powiedział o Bogu papież Benedykt XVI. I w świetle tych właśnie słów odczytajmy w niedzielę Laetare dzisiejsze Boże Słowo. W czytaniu z Księgi Jozuego słyszeliśmy o pierwszym świętowaniu Paschy przez Izraelitów po wejściu do ziemi obiecanej. Za nimi długie lata śmiertelnie niebezpiecznej wędrówki.
Wiesz co, no spoko generalnie, całkiem nieźle. Wiesz co, musisz trochę nagłośnić, albo podnieść trochę mikrofonu, albo daj bliżej ich wszystkich do mikrofonu, wiesz?
Przed nimi spełniona obietnica. Bóg ofiarował Izraelitom dom.
Troszeczkę, nie dużo, ale troszeczkę.
Oznaczał on pełną wolność. Dziś zrzuciłem z was hańbę egipską. Stał się też przestrzenią bezpieczeństwa i stabilizacji życia. Nie mieli już więcej synowie Izraela manny, lecz żywili się tego roku z plonów ziemi Kanaan.
W nowym domu można było świętować Paschę, jeszcze raz przeżywać trud drogi i dziwić się wielkim dziełom Jahwe, dziękować za dar prawa i wielbić Pana. Celebrowanie najważniejszego święta w ojczyźnie świadczyło o Bożym błogosławieństwie, o miłości Jahwe. Miłowałem Izraela, gdy jeszcze był dzieckiem, i syna swego wezwałem z Egiptu. Pociągnąłem ich ludzkimi więzami, a były to więzy miłości. Byłem dla nich jak ten, co podnosi do swego policzka niemowlę. Schyliłem się ku niemu i nakarmiłem go. Wolność, bezpieczeństwo, miłość to podstawowe wymiary domu Izraelitów ziemi obiecanej. Podobne treści odnajdujemy w przypowieści Jezusa o synu marnotrawnym. Jednak podstawowe wartości tego domu zostaną przez młode pokolenie zakwestionowane. Przede wszystkim poczucie bezpieczeństwa i stabilizacji. Młodszy syn wybiera swobodę życia poza przestrzenią domowego pokoju. Podważona zostaje również wartość wolności. Młodszy syn chce swobodnie decydować o swojej przyszłości. Krytyce nie oparła się również miłość ojcowska, skoro młodszy syn woli przeciwstawić jej niemoralne życie, a jego starszy brat tę miłość ojcowską postrzega jako zniewolenie. Czy wobec tego dom ojca stał się bezwartościowy, pusty? Nie, ponieważ wypełnia go miłość, która się wypowiada miłosierdziem. A jest to miłość większa niż ludzkie słabości, kochająca synów pomimo ich grzechów. Ta miłość ma symboliczny wymiar przestrzenny, który zawiera się, wyraża się w otwartych ramionach Ojca. To właśnie przestrzeń miłujących ramion staje się prawdziwym i najbardziej trwałym domem człowieka.
Powtórzmy słowa przywołane na początku. Bóg jest pierwszym domem człowieka. Jedynie ten, kto przebywa w nim, płonie ogniem miłości Bożej, zdolnym rozpalić świat. Przebywanie w przestrzeni miłujących ramion Ojca oznacza zamieszkanie w prawdziwym, wiecznotrwałym domu. Oznacza również wezwanie do odpowiedzi miłości na miłość. Możemy to czynić już tu, na ziemi, w ramach wspólnoty Kościoła. Kościół bowiem jest poniekąd naszym domem, a jeszcze bardziej obietnicą mieszkania przygotowanego w niebie. Kościół jest naszą prawdziwą ojczyzną i domem, czego doświadczają mocno ci, którzy za chlebem opuszczają ojcowski dom. Żyjąc w rodzinie sióstr i braci Chrystusa, dzieci jednego Ojca, jesteśmy powołani, by budować codzienne więzi między Bogiem a nami, między nami a bliźnimi poprzez miłość miłosierną. Ona jedyna może ogarnąć wszystkich, także marnotrawnych. Bez niej Kościół stałby się jedynie bezduszną instytucją tak zwanych ludzi porządnych, którzy nie widzą dla innych szans na przebaczenie i zajmowanie miejsca przy tym samym stole. Bez miłości miłosiernej Kościół stałby się jedynie domem dla starszych braci, ale równocześnie domem bez ojca. Moi drodzy, ostro sprzeciwiamy się wizji Kościoła, w którym nie ma miejsca na miłosierdzie. Budujmy dla wszystkich, a szczególnie dla powracających, przestrzeń pojednania i przebaczenia. Bądźmy przedłużeniem miłujących ramion Boga. Naśladujmy tego, który pojednał ze sobą świat, nie poczytując ludziom ich grzechów. Tworzenie przestrzeni miłości miłosiernej przenośmy w nasze domy, do wspólnot rodzinnych, sąsiedzkich, społecznych. Jest to nasz obowiązek, nas, ludzi Chrystusa na tej ziemi, nas ochrzczonych.
To jest nasz obowiązek czynić życie na ziemi Ojców, na Ojcowiźnie przygotowaniem na spotkanie z Ojcem w niebie, w domu Ojca na wieczność. Bracia i siostry, niezwykłe zadanie w tym względzie mają do wypełnienia nadzwyczajni szafarze Komunii Świętej. Wy, drodzy bracia, którzy dzisiaj zostaniecie posłani do zaszczytnej posługi zanoszących Chrystusa chorym, starszym i tym cierpiącym, którzy nie mogą w niedzielę i święta uczestniczyć we mszy świętej w parafialnym wieczerniku. Będziecie przedłużeniem miłosiernych ramion i rąk Ojca, który dał i daje swojego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto Go przyjmuje, miał życie i miał życie w obfitości. Naśladujcie swoją posługą, ale i życiem Boga, który jak miłosierny Ojciec dzisiejszej przypowieści przygarnia do serca swoich synów i córki Boga, który nigdy nie męczy się kochaniem. Wasza posługa będzie również poszerzeniem granic parafialnej wspólnoty, które często sprowadza się do murów świątynnych. Moi drodzy, parafia to nie mury i struktury, ale rodzina rodzin. Papież Franciszek powiedział kiedyś, że Kościół i jego słudzy muszą być jak szpital polowy, to znaczy muszą być gotowi do wyjścia poza bezpieczną przestrzeń świątyni, plebanii, probostw czy swoich domów, aby wejść w przestrzeń odrzucenia, cierpienia, samotności na peryferię ludzkiego życia, które nierzadko są domem dla starszych i obłożnie chorych. Moi drodzy, siłą Kościoła była zawsze jego misyjność, wychodzenie, ukierunkowanie na głoszenie Ewangelii. Wy, drodzy bracia, będziecie czynić znacznie więcej, bo co niedzielę będziecie podawać i zanosić wiernym samą Ewangelię, dobrą nowinę Jezusa Chrystusa.
Już dzisiaj, drodzy bracia, na progu waszego posługiwania składam wam podziękowanie za trud posługi, którą będziecie podejmowali. Bóg zapłać wam za dar waszego czasu. Jakże też nie dziękować waszym małżonkom, dzieciom i rodzinom, wszystkim, którzy was wspomagali w czasie podejmowania decyzji, która dziś zostaje z radością pobłogosławiona przez Kościół. Drogie małżonki, dzieci, udziałem w Eucharystii budujcie wspólnie z waszym mężem i ojcem wasze rodziny jako domowe kościoły, wspólnotę miłości i miłosierdzia, w których będą się rodziły powołania do wyłącznej służby Ewangelii. Drodzy bracia, już za chwilę nadzwyczajni szafarze Komunii Świętej. Pamiętajcie, jesteście posłani przez Kościół z orędziem miłości i miłosierdzia, z chlebem, który daje życie wieczne. Moi drodzy, niech Eucharystia będzie i waszym częstym pokarmem, abyście nie ustali w budowaniu komunii, wspólnoty Boga z ludźmi, wspólnoty dzieci jednego Ojca, który jest w niebie, w naszym wspólnym domu. Niech Bóg będzie już teraz i na zawsze naszym wspólnym domem. Amen.